Hejka, tu Sandzia i Hubcio. Ja dzisiaj jestem bez makijażu, ponieważ ten oto pan będzie mnie malował. Ale żeby nie było za łatwo, na pewno samo malowanie byłoby bardzo łatwe, to będzie losował, czym będzie malował. <laughs> To znaczy na przykład po kolei idziemy podkład, korektor i tak dalej, ale przy podkładzie będzie losował, co będzie podkładem.
Co będzie podkładem? Podkładem może być na przykład paletka. No i tak będzie miała na taśmę przyklejoną, będę malował wtedy, widzowie.
Tak, to zaczynamy.
Przyznajcie, że fajnie jak są te kadry, musicie przyznać.
Siema. A, muszę zdjąć okulary. Dobra, widzowie, to ja was nie będę widziała. I ja nie będę widziała, co ja mam na twarzy. Nawet nie musimy zamykać podglądu, bo ja i tak nie będę widziała. Ja po prostu widzę, że tam jestem.
Ale jeszcze zanim zaczniemy, widzowie, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba na tym kanale, który teraz jest na moim paluszku i rzucam go do Sandry, uwaga, złapała i co z nim zrobi? I go zjadła. No i napiszcie komentarz jakiś miły, na przykład, że fajnie umiem robić makijaże.
Już teraz mają napisać, że umiesz?
Tak, już teraz napiszcie, że umiem.
Bo ty chcesz losować, tak?
Tak, ja chcę losować.
No dobrze. Przygotowałam dla ciebie losy. No i co? Zaczynamy. Zaczynamy od podkładu. Co będzie podkładem? Pokaż.
Uwaga.
Pokaż widzom.
Najpierw ja przeczytam.
Nie, pokaż widzom.
Najpierw ja przeczytam.
Pokaż widzom.
Nie wiem.
Co?
<laughs> Nie umiem rozczytać.
A.
<laughs> Chyba nikt tego nie rozczyta. Co to jest?
Cienie, ale nude.
Cienie nude.
Nude.
Cienie nude.
Nude nudeski.
Okej. A, nude. O, nudesy.
Tak.
A. Ja wybieram czym.
Co?
A nie mogę wybrać czym? Jakim pędzlem?
No chciałam się dać do cieni.
A nie mogę sobie jakimkolwiek? Jaki chcę? Jaki sobie wybierę?
No dobrze, możesz sobie wziąć.
No proszę mi tu nie ingerować.
Ej, no to dobrze jak nudeski na twarz.
Popatrzmy. Co chcemy zdziałać, widzowie, to wyrównać kolory na skórze. Zobaczcie, są takie nierówne.
Mhm.
Musimy trochę podrównać.
Nie wiem, czy tym pędzelkiem coś nabierzesz.
No. Zmieńmy pędzel na taki. Nie, ten za mały. Na taki. Okej.
Widać coś?
Tak, coś tam widzicie, widzowie, chyba, ale ogólnie to nie widzicie dużo, bo dużo się nie dzieje. Wiadomo, to tylko jest baza. Ja widziałem profesjonalistów w pracy i profesjonalistki, na przykład Olgę Szczęsną.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja wiem, jak to się robi. Widziałem, jak maluje cieniem właśnie twarz.
Cieniem?
Polecam, polecam przejść się kiedyś do Olgi.
Tak Olga robi.
Jeżeli <laughs> Olga to identycznie robi. No dobra, mamy to.
Podkład za nami.
Pokaż się. Zajebiście wygląda, widzowie. Mało widać, bo mało jest położone, bo nie robimy plastiku. Dobra, teraz losuję kolejną rzecz, tak?
Tak, teraz czas na korektor, czyli zakrycie niedoskonałości. I paletę możesz już odłożyć.
Okej. Już jej nie trafię nigdy w życiu.
Nie.
Ja.
Już koniec palety na dziś.
Ciekawe, widzowie, czym będziemy zakrywać niedoskonałości. Ja proponuję worek.
Pokaż widzom.
Widzowie, nie uwierzycie. Rozświetlacz.
Na niedoskonałości masz sobie wybrać. Mamy taki...
Diamond bombę bierzemy. Ten bierzemy, widzowie.
Bo ten jest taki właśnie drobinki, a tu jest taka tafla.
Nie wiem, co znaczy. Ja biorę ten.
Dobrze.
I biorę... O kurwa, zajebisty. Ale to do czegoś innego może go użyję. A nie, pędzli mogę używać ile chcę, nie? No to ten biorę.
No tak. Na niedoskonałości.
A czekaj, bo to na niedoskonałości. W ogóle rozświetlacz na niedoskonałości to będzie dość chuj, widzowie.
No.
Bo one będą widoczne bardziej, ale...
Bardziej.
No cóż. A tu coś się nabiera?
Ogólnie rozświetlacz zazwyczaj się paluchem nakłada, bo wtedy najbardziej widać.
No właśnie, bo tak to coś ciężko. Chyba też to zrobię paluchem.
Brudnym paluchem.
Okej.
Mhm.
No zakryte w chuj. Ale masz niedoskonałości. Bardzo dużo. Jesteś bardzo niedoskonała.
<gasps> Jak mi możesz tak mówić?
Dobra, żartuję. Wszystko zakryte.
Dobra.
No widzicie? Tak zakryte, widzowie.
A widzą?
No widzą. Tak są zakryte, <laughs> widzowie.
Next!
Lecimy z kolejną rzeczą.
Teraz czas na konturowanie. Teoretycznie powinno być zrobione bronzerem.
Mhm.
Czym będzie zrobione dzisiaj?
Szminką, szminką, szminką. Pomadką, widzowie, pomadką.
Pomadką.
Będziemy konturować.
A może będziesz chciał to rozblendować jakoś coś?
No, może będę chciał.
Na policzkach. Znaczy, no dobra, rób gdzie chcesz.
Dobra. No.
Gdzie chcesz.
Kontury będę robił twarzy.
Zajebiste będę miała kontury.
Mhm. Dobra.
Hmm?
Ja wiem, co mam robić.
Dobrze, przepraszam. Makeup artist Hubcio Ludwiczak.
Jest, polecam się na przyszłość.
Ale mnie napieprza. Zajebiście wyglądam.
No.
O, nosek konturujesz?
No.
Pięknie.
No, dobrze widać kontury twarzy. Tak mi się wydaje, że uwidoczniłem twoje najlepsze właśnie...
Tak, wykonturowałeś.
A czekaj. Twoje właśnie najlepsze tutaj walory na twarzy.
Mhm.
No, zdecydowanie zajebiście.
Zdecydowanie zajebiście.
No, brawo dla mnie. Brawo.
Brawo dla ciebie.
Brawo, Hubcio Ludwiczak.
Brawo, jestem dumna.
No, polecam się na przyszłość.
No.
Piszcie, dzwońcie, Doda, dzwoń po te teksty.
Teraz czas na róż.
Róż dupę.
<laughs> Czy róż będzie różowy?
Nie. Róż, moi drodzy, będzie czarny.
Co?
Eyeliner.
O my, a jak ty to zrobisz? Kreski Dobra, do.
Dobra, proszę się tutaj nie wcinać.
Sorry widzowie.
Już mam dość. Bo się starasz, tak?
No.
Boże, to weź chociaż dupką, żeby mi nie popsuć gąbeczki. <laughs> Twoja mina nie mówi, że jest dobrze.
Dobra. Nie, zajebiście jest. Zajebiście jest, widzowie.
Zajebisty róż.
No, zajebisty to jestem ja.
Daj mi.
Lecimy dalej.
Teraz możemy przejść do brwi.
O, kurwa, błagam. Szminka.
Ale już była.
A, pomadka była.
No tak.
Aha, aha. No nie pierdol.
Coś do brwi.
No kredka do brwi. Co?
Masz taką cienką i taką grubą.
Dobra.
Te dwie to są.
Muszę sobie zobaczyć je.
To są kredeczki.
Taką mam, widzowie.
Taka precyzyjna. Precyzja. To musisz mi dorobić zajebiste brwi w takim razie. A tutaj taka bardziej do wypełniania ze szczoteczką.
Mhm. Ze szczoteczką wyrzucę.
No chyba, że chcesz użyć dwóch. No to jak chcesz, no dobrze.
Użyję dwóch. Trochę muszę wam zasłonić, widzowie, bo to musi być dobrze zrobione.
Precyzyjne. Ała, czemu tak mocno?
No sorry, dobra, nie stękaj.
Czemu tak nisko?
Jezusie.
Czemu tak wysoko?
Dobra, przestań komentować! Co za niewdzięczna klientka. Muszę dobrze to zrobić.
Ja pierdolę.
Oj. Możesz się nie odzywać.
Ja wychodzę.
Dobra. Teraz trzeba wypełnić, widzowie.
Możesz poszczotkować, jak chcesz.
Nie, najpierw trzeba wypełnić.
No ale możesz przeszczotkować, żeby ci się ładnie...
Aha, no, dobra. Dobra.
Nie tak się szczotkuje.
Aha.
Nie tak. No dobra. Ja pierdzielę, jak mocno.
Delikatnie to robię. Mam odsłonię. Oj, sorry, sorry, no bo się ruszasz cały czas, no nie stękaj.
Ała!
No ty jesteś. Dobra, zajebiście, widzowie.
Ja nawet już chyba nie chcę.
Pokaż się. Nie, dobrze zrobiłem te brwi, bez kitu.
A może rozczesz jeszcze?
Nie, są rozczesane dobrze. Nie, dobrze zrobiłem bez kitu i ja jestem z siebie dumny.
Ale mnie boli teraz ta brew.
Dobra, bo się ruszysz co chwilę. Nie wiem, nie można dupie wytrzymać.
Teraz możemy przejść do oka. I zaczniemy od powieki górnej.
Dobra. Kto by się spodziewał?
Co?
Dobrze trafiłaś. Masz farta. Podkładem. <laughs> Które to jest?
Możesz sobie na przykład wziąć na rękę. Nie za dużo, nie za dużo, bo on jest mocny.
Zamknij oko.
Zajebiste cienie.
No.
Bo taki dzienny makijaż mi robisz, co?
Nie no, nocny. <laughs> Żeby nikt się nie widział. Polecam w nim chodzić w nocy. Pokaż się. Chcę zobaczyć efekty. Pokaż się do mnie. Muszę zobaczyć, wiesz, żeby było równo. O, teraz zajebiście jest, no.
Tak?
No, no, sztos.
Dobra, to teraz możemy przejść dalej do powieki dolnej.
Okej, okej. Okej, oj, oj, to widocznie tą trzeba wziąć.
Oj.
O kurwa, tu nawet dobrze by było.
Co?
Żel do brwi kolor. Co to jest?
No, w tamtym żel do brwi. No nie, no.
To? No to zajebiście.
Wolałabym to na rzęsy już.
<laughs> No to zajebiście.
Ale w grze jest jeszcze tusz, więc liczę na tusz do rzęs. To się nie na rzęsy, tylko na powiekę, no nie?
No ja wiem.
A nie, tu jest powieka.
A gdzie jest powieka?
Tutaj. Tak blisko oka.
Gdzie?
No, tu. Możesz na przykład sobie wziąć, nie wiem, na rękę i wziąć palcem albo pędzelkiem może jakimś.
Nie no tym.
I wsadzisz sobie do oka.
Mhm.
No ja się boję.
Dobrze, to zrobimy czymś innym. Dawaj to. Problem jest taki, że to nie maluje.
A na czym malujesz? Na linii wodnej czy na powiece?
<laughs> Nie wiem, widzowie.
Bo mi się wydaje, że to na linii wodnej dałeś.
Tak?
No.
I co to znaczy?
No, że...
To nie tu?
Bo ty dałeś na to?
Gdzie? Nie.
Tu dałeś?
No?
I co?
No to nic nie daje, pokaż.
A mogę mieć zamknięte?
No, ale to jak ja mam sobie pomalować?
No nie wiem.
No dobra, i tak nie chciałem malować tej powieki, widzę, bo to pogorszy tylko mój makijaż. Przejdźmy dalej.
Ale musisz zrobić.
Ale to mi pogorszy tylko makijaż. No to ja zrobię po swojemu.
No, a może paluchem weź.
To ja zrobię po swojemu. Tu jest dla mnie powieka dolna. Uuu, o to wygląda, widzowie.
Już mnie oczy bolą.
Dobra tam. Jeszcze nigdy nie miałem tak narzekającej klientki.
A miałeś jakąkolwiek?
Miałem dużo. No, jestem bardzo znany z robienia figur woskowych. Dobra, lecę dalej, widzowie. Nie pierdolimy się.
Eyeliner.
Już był.
No właśnie.
Więc będziemy robili kreski. Uwaga. Bronzerem! Tu, tu, tu. A co ty mi wybierasz?
No przecież to jest bronzer.
No ale to co, po co mi wybierasz to?
A czym chcesz zrobić kreskę?
Czym będę chciał? No, się nie prój. Mogę nawet palcem.
Zamknąć, otworzyć?
Zamknąć. Otwórz.
Zrobić te kreski?
Ty. No. No.
No to dobrze.
Weź się pokaż. Sobie trzeba trochę dołożyć.
No to super.
Widzę coś, widzowie? No coś tam widać. No zajebista kreska. O, jestem dobry. O, ale jestem to dobry, widzowie.
Umiesz robić kreski.
Tusz do rzęs. Mam nadzieję. <laughs>
Uwaga, mamy trzy. Biorę to.
Proszę, tusz do rzęs. Chociaż i tak się boisz.
Tu, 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 tu. Nie wiem, jak my to zrobimy. W sensie... Puder!
Puder?
Cukier, puder.
Jak my to zrobimy?
Nie wiem. Albo tym. Tym to zrobimy.
A mogę mieć zamknięte?
No.
Widać cokolwiek?
Widać. Wow, ależ to jest robota. Tak, widzowie, musicie napisać w komentarzach. Wow, ależ to jest robota.
Wow!
No.
Aż się boję to zobaczyć.
Wow, mega.
Rozświetlacz.
My nie wiemy, kto to jest Monika Strociołek. Rozświetlacz robimy. O lol, no odwrót się trafiło, bo zamiast korektora użyliśmy rozświetlacza, a teraz zamiast rozświetlacza użyjemy korektora, widzowie.
Oh my god. Coś wygrzebałeś?
Coś tak.
Co ty zrobisz?
No delikatnie trzeba nakładać.
Ale gdzie ty rozświetlacz nakładasz?
A gdzie?
No tu się nakłada rozświetlacz.
No to dobrze nakładam. Druga.
Piękna jestem.
Jak się trochę odwrócisz, to ci powiem.
I co, powiesz mi?
No nie jesteś piękna niestety.
<laughs> Ciubas, to co ty mi zrobiłeś?
Makijaż? No ale kurwa, jestem cudotwórcą, bez przesady.
Dlaczego mnie tak dźgasz?
<laughs> Ale zajebista robota. Kurwa, mógłbym być make-up artist.
Poczekaj, bo co nam... A chyba pudru nie zrobiliśmy.
No.
No.
Teraz puder.
To teraz puder zrobimy.
Zostały dwa losy. Trzy.
Puder.
To teraz to.
Poczekaj. A, bo jest o jeden za dużo, tak.
Teraz puder.
Puder.
I puder będziemy robili tuszem. Gdzie jest tusz? Uuu, girl.
A nie będą mnie oskarżać o blackface?
Tu mam wszystko przecież.
Aha, rzeczywiście. Usta zostały.
Cienie, kolor. Tu, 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 tu.
Możesz sobie wybrać.
Mogę sobie wziąć kilka.
Nawet możesz.
Akurat usta to umiem robić, bo w Photoshopie dużo ich robię. <laughs> Zęba i pomalowałem.
Mam pomalowanego?
Trochę. Tak miało być. Oj. Oj. Ale zajebista. To chciałem powiedzieć przez to. No, trochę powiększyliśmy nawet te usta.
Wow, mega.
Mega. Mega, no.
Coś jeszcze chcesz poprawić?
Nie. A jeszcze jedno mi zostało.
No tak, bo jedno jest nadprogramowo.
Tu, tu, tu. Róż jest nadprogramowo.
No.
Tak, widzowie, wygląda Sandzia Grabarczyk. Makeup by me. For you. $10.
Najpierw to ja zobaczę to. Uwaga.
I co powiesz? Jest ładna.
<laughs> Zdecydowanie.
Jaka ocenka? Od 0 do 10?
Minus 10.
Co?
Zajebiście.